Odcinek trzeci. Wyścig po notowania. Elo mordeczki, z tej strony Borys, przyjechałem na spotkanie, które zorganizował Mysu i poznałem się z Maćkiem, całkiem spoko ziomek. Na spotkaniu ustaliliśmy, jak wypchnąć żyletę z czarnej listy. Plan prosty, wszyscy pozorujemy wyścigi o swoje pozycje, by Maciek stał się drugim na czarnej liście. Notowania w policyjnym systemie albo się zdobędzie, albo się podrobi. Dodatkowo podrasujemy trochę jego brykę, by dała radę B M W żylety. W ten sposób pozbędziemy się tego dekla z pierwszej pozycji i nie będzie nas już więcej okradał. Po spotkaniu ruszyłem do mojej meliny, lecz po drodze spotkałem grupkę mechaników, którzy ustawiali się do wyścigu. Okazało się, że ścigają się o całkiem niezłą stawkę, tak więc dołączyłem. Niezłe wózki macie tutaj ziomeczki, w szczególności ty w mercu. Mam nadzieję, że mój wóz jest w miarę dobrze stuningowany, bym cię mógł pokonać, ziomo. No dobra, to startujemy, mocy nitra, przybywaj. H M M M, powiedziałem to jak jakiś gość z depresją, ale walić, bo jakiś żol w swoim lotusidle mnie wyprzedził. Teraz już wiem, dlaczego Mysowi tak bardzo podobał się ten wóz, po prostu umie on dobrze zachrzaniać. Tak więc full szacuneczek dla Lotusa, ale nie zmienia to faktu, że najlepsze są włoskie produkcje takie jak moja Alfa, ale i tak zawsze chciałem mieć.
Ferrari.
I kiedyś je sobie kupię pod warunkiem, że odzyskam od żylety moją całą forsę, a ty gościu w tej Maździe tak nie kozacz, bo jak podjedziesz koło mnie, to łeb ci urwę. Ohohoho, czyżby zainteresowała się nami policja? Patrzcie panowie, nasz wyścig jest sławny i my jesteśmy sławni, ale ja bardziej, bo jestem na czarnej liście. No i masz, kto tu nam się przyplątał? Jakieś konfidenty. Ej panowie, jeśli nie macie co robić, to weźcie przejdźcie sobie jakąś dobrą wyścigówkę, jak na przykład któryś Need for Speed, a nie bawicie się w takie rzeczy w realu, to niebezpieczne. Okej, jakieś nudna pudy w tym wyścigu, zarzućmy jakiegoś bita na radio.
Tłusty bigos to jedyne, co zjadłem. Tłusty bigos, taki bułczyk z kebabem. Tłusty bigos, sam się mocno zdziwiłem. Tłusty bigos, czy to w ogóle był bigos? Tłusty bigos, tłusty bigos, tłusty bigos, czy to w ogóle był bigos?
Kocham, kiedy wiruje świat.
Mamusiu, myślałem, że ta alfa jest nieco cięższa i że nie miotnie mnie na tym zakręcie jak szatan, ale całe szczęście nadal jestem pierwszy, bo jak w tym kawałku, albo plus i wygram, albo minus i stracę. Ale tam się rozwalają z tą policją, już się bałem, że ten McLaren mnie weźmie i przegram, ale jak widzę, nie mam się czego obawiać. Czo, policja rezygnuje z pościgu? No nie, ja cię nie mogę, to przecież nie jest możliwe.
Ale dobra, nawet jeśli policja odpuści, to mam zapas czasu. Ostatnie okrążenie, nie mogę tego zrypać.
Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Mighty Morphin Power Rangers!
Ja wiedziałem, że tak będzie. Mhm, mhm.
No i jednak McLaren mnie dziabnął. No to czas dogonić drania. No po prostu wielkie podziękowania i list gratulacyjny dla tego gliny. Dzięki ziomek, przez ciebie przegram. Ty pokrywasz szkody. No i jeszcze ty ziomuletto w pedalskim lotusidle. Jak śmiesz mnie wyprzedzać, chociaż z szacunku do czerwonego koloru powinieneś mi ustąpić. A jednak McLaren nie poradził sobie na tych zakręcidłach. Zaje bogo bogo. No to teraz zapylamy do mety. Potrzebuję dobrej muzy do zapylania. Dawać mi tu coś, zwłaszcza że ten pedł z Lotus mnie wyprzedził. No i świetnie, Lotusidło dostało po dupie. To teraz nitro do końca i jesteśmy na mecie. Oh nine, jakiś trinkiu inki mnie dogania. Spadaj ziomuś stąd, to moja miejscówka. Uff, na szczęście gliniarze się nim zajęli, wreszcie się do czegoś przydali. No dobra, bylebym się nie wywalił znów na tym zakręcie, bo jak się wywalę, to pozycję cholera jasna weźmie. No na szczęście się udało, to teraz gaz do blachy, bo decha się złamie. I na koniec włączmy jakieś solidne rapsy.
Mý kouzla, mý triky, Tma, tma, magie a rap, znám ty prkna, co znamenají svět.
Mý kouzla, mý triky.
Cukr, káva, cukr, káva, káva, cigára, káva, cigára. Nemám čas, drožka se rozkočí, práskam bičem, koně jsou spěněný. Přilítám do divadla za pět minut osm.
Dzięki za fotkę, powieszę sobie na ścianie, a teraz czas wiać policji.